Uwaga! Poniższy materiał może zawierać treści z memów, gier, książek do matematyki oraz przemyśleń spod prysznica. Długotrwałe oglądanie poniższych treści skutkować może zdaniem matematyki oraz nabawieniem się syndromu studenta, zwanym potocznie bez spiny są drugie terminy. Oglądasz tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Oczywiście, możesz wyłączyć ten filmik, ale ile jeszcze razy chcesz poprawiać ten durny sprawdzian?
Cześć, witam Cię ziomeczku na moim kanale, na kolejnej lekcji. Dzisiejszy temat to usuwanie niewymierności z mianownika, czyli też w sumie powtórka ze szkoły podstawowej. Bo mam wrażenie, że przynajmniej pierwsza część tej lekcji powinna pojawić się w szkole podstawowej, druga może już mniej koniecznie, ale z pewnością gdzieś tam na początkach szkoły średniej. No, nieważne, gdzie to się pojawiło, ważne, że jest to temat o tyle istotny, że no, trzeba się go nauczyć, jeżeli nie chcemy głupio tracić punktów, czy to na sprawdzianach, czy to na maturze. A temat nie jest jakoś wcale skomplikowany, a przynajmniej część pierwsza jest banalna. Druga troszkę trudniejsza, ale to się wszystko opiera na schematach. Nauczysz się schematu, robisz od strzała zadanie, no i, no i tyle. Zacznijmy sobie od tej pierwszej możliwości, od tego pierwszego sposobu, pierwszego schematu, tego łatwiejszego. I pierwszy schemat wygląda tak, że dostajemy ułamek, w którym u góry może być cokolwiek. Nieważne. Może być pierwiastek u góry, może być liczba u góry, może być jakieś długie wyrażenie na pół metra, nie ma znaczenia. Góra nie ma znaczenia tutaj. Istotny jest tylko dół. I to, że na dole może się pojawić jakiś A pierwiastek z B. Przy czym A i B to są jakieś konkretne liczby. Na przykład dwa pierwiastek z pięciu, trzy pierwiastki z siedmiu, osiem pierwiastków z trzynastu. Ale, ale, ale pierwiastek z pięciu też może być. Bo pierwiastek z pięciu to innymi słowy jeden pierwiastek z pięciu i faktycznie wchodzi nam do naszego wzoru. Więc pojedyncze pierwiastki też mogą być i bardzo często są pojedyncze pierwiastki w takich łatwiejszych zadaniach, ale też może być ileś tych pierwiastków, czyli jakaś konkretna liczba razy pierwiastek. I jeżeli miałbym to doprowadzać do jakiegoś wzoru, schematu, to prawdopodobnie zapisałbym to mniej więcej tak. Czyli jeżeli chcę przerobić taki ułamek, to po znaku równa się przepisuję ten ułamek słowo w słowo, dokładnie tak jak wyglądał, dopisuję znaczek razy, po znaczku razy dopisuję kolejny ułamek i w tym kolejnym ułamku, zarówno u góry, jak i na dole, jest ten pierwiastek, który pojawił się na dole. Interesuje nas tylko pierwiastek, który się pojawił na dole. Jeżeli nawet jakiś inny pierwiastek pojawił się u góry, to nas ten pierwiastek górny w ogóle nie interesuje. Tylko ten dolny.
No i potem, jak już zapiszemy takie mnożenie, to teraz broń Boże niczego nie skracamy, tylko normalnie mnożymy tak, jak jest to z mnożeniem ułamków, czyli góra razy góra, dół razy dół. Czyli biorę całą moją górę, całe to moje serduszko, przy czym pamiętam, że jeżeli jest to wyrażenie jakoś bardziej skomplikowane, jakieś bardziej złożone, to muszę pamiętać o nawiasie. Jeżeli jest tam jakaś pojedyncza liczba, pojedynczy wyraz, to nie musi być nawiasu. Ale no, dobrze pamiętać, że ten nawias w trudniejszych przypadkach trzeba postawić. No i w jakiś tam sposób trzeba to pomnożyć przez pierwiastek z b. Nie wiadomo jeszcze jak, no bo wszystko to zależy od tego, co tam u góry będzie. A na dole będziemy mieć coś takiego. A pierwiastek z b razy pierwiastek z b. Przy czym pamiętajcie, że a pierwiastek z b to jest innymi słowy a razy pierwiastek z b, czyli de facto na dole w mianowniku otrzymuję takie mnożenie. A razy pierwiastek z b razy pierwiastek z b. I pamiętajcie, mnożenie jest przemienne. Ja nie muszę lecieć po kolei i każdą liczbę no po kolei, pierwszą z drugą, potem to, co mi wyjdzie z tych pierwszych dwóch pomnożyć z trzecią, potem to, co mi wyszło z tych pierwszych trzech pomnożyć z czwartą i tak dalej. Nie muszę. Mogę sobie na, na przykład wybrać, że najpierw mnożę drugą i trzecią. Nie ma problemu. Mnożenie jest przemienne. Czyli mogę sobie tutaj wybrać, że najpierw pomnożę pierwiastek z b razy pierwiastek z b. A coś takiego to zawsze będzie b. Pierwiastek z b razy pierwiastek z b to jest b. No i zostaje nam jeszcze to a nieszczęsne, które tam było, czyli de facto w mianowniku otrzymujemy a razy b. No i cała bajka. Więc zróbmy sobie parę przykładów. Myślę, że nie trzeba będzie ich dużo, bo to jest naprawdę nic trudnego. No i mamy siedem przez pierwiastek z pięciu. No to co? Patrzymy na pierwiastek, który jest na dole. Mamy pierwiastek z pięciu. No więc co? Pierwszym krokiem przepisujemy nasz ułamek słowo w słowo. Dopisujemy znaczek razy i po znaczku razy dopisujemy ułamek. I w liczniku, i w mianowniku jest dokładnie to samo. I jest to ten pierwiastek, który pojawił się na dole, czyli pierwiastek z pięciu. No i wymnażamy góra z górą, czyli siedem razy pierwiastek z pięciu, a dół z dołem, czyli pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu. I tak jak już powiedziałem wcześniej, jeżeli mamy pierwiastek z b razy pierwiastek z b, to to jest b, dlatego pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu to po prostu pięć. No i u góry mamy siedem razy pierwiastek z pięciu przez pięć. Sprawdzamy, czy tutaj coś się jeszcze skróci, ale się akurat tutaj nic nie skróci, więc zostawiamy siedem pierwiastków z pięciu przez pięć. Ok, kolejny przykład trzy przez pierwiastek z sześciu. No i znowu ten sam schemat. Przepisujemy pierwiastek słowo w słowo. Dopisujemy znaczek razy. Dopisujemy ułamek i u góry i na dole tego ułamka jest to samo, a jest nim tym, ten sam pierwiastek, który był w mianowniku w ułamku wyjściowym, czyli pierwiastek z sześciu. No i znowu mnożymy góra z górą, dół z dołem, nic tutaj nie skracamy w tym momencie, dopiero potem jak już coś przemnożymy.
No i mamy u góry trzy razy pierwiastek z sześciu, no a na dole już po prostu sześć, no bo pierwiastek z sześciu razy pierwiastek z sześciu to sześć. trzy razy pierwiastek z sześciu, no to trzy pierwiastki z sześciu, na dole sześć. Zauważamy, że trójka się z szóstką skraca, no i mamy pierwiastek z sześciu przez dwa. Dlaczego tutaj mogę tak skrócić trójkę z szóstką? Bo pomiędzy trójką a pierwiastkiem z sześciu jest mnożenie. Jeżeli byłoby dodawanie, to ja nie mógłbym tego tak skrócić. Ale że jest mnożenie, no to mogę. <laughs> A jak mogę, no to skracam. No i kolejny, powiedzmy, troszkę trudniejszy przypadek, ale to też nie jest nic trudnego, bo schemat dalej jest taki sam. Sprawdzamy, jaki pierwiastek mamy na dole. Ten, który jest u góry, nas nie interesuje. Mógłby być sobie tam dowolny pierwiastek i nas nie interesuje. Patrzymy tylko na ten dolny. Na dole jest pierwiastek z trzech. Nieważne, że tam jest trzy pierwiastki z trzech. Interesuje nas sam pierwiastek. Pierwiastek z trzech. No i znów dalej ten sam schemat. Przepisujemy ułamek słowo w słowo taki, jaki był. Dopisujemy znaczek razy, dopisujemy kreskę ułamkową, u góry i na dole wpisujemy ten pierwiastek z trzech, który był na dole. No i mnożymy. No i tutaj niestety musimy pamiętać o tym, że dwa plus pierwiastek z trzech to już jest bardziej złożone wyrażenie i musimy dać je w nawias. Składa się z większej ilości wyrazów niż jeden, no to jest bardziej złożone. Na poprzedniej lekcji z tej playlisty rozdrabniałem się na temat wyrazów. Tam dosyć szczegółowo opowiadałem na temat wyrazów, więc myślę, że warto by było do czegoś takiego wrócić, bo albo jeżeli się nie oglądało, no to warto by było to obejrzeć. Z tego względu, że tam naprawdę bardzo szczegółowo się nad tym rozwodziłem, a jeżeli się wie, co to są wyrazy, umie się wyszukiwać wyrazy, umie się tworzyć wyrazy, to tak naprawdę matematyka, przynajmniej ze trzydzieści procent matematyki staje się banalna. Tak więc naprawdę polecam. <laughs> Ok, w każdym razie, no tutaj na dole wyszło nam trzy razy trzy, bo tak jak to zrobiłem w przykładzie, najpierw mnożę pierwiastki, czyli pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech, no i jeszcze zostawiam tę trójkę, która była na początku, czyli zapisuję trzy razy trzy. No u góry mam dwa plus pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech, no to mnożę nawias razy tą liczbę. Wychodzi mi dwa pierwiastek z trzech plus trzy przez dziewięć. No i teraz ja trójki z dziewiątką skrócić nie mogę, a to dlatego, że ta trójka jest przymocowana dodawaniem do tych dwóch pierwiastków z trzech, więc tutaj niestety, ale nie bardzo mogę skracać, więc taka odpowiedź mi zostaje. No więc myślę, że schemat jest banalny. Przepisać ułamek, dopisać znaczek razy, dopisać kolejny ułamek i u góry i na dole wpisać ten sam pierwiastek, który był w mianowniku. No i wymnożyć, no, nic trudnego. Trudniejszy, trudniejsza jest druga możliwość, no bo tutaj już na dole możemy mieć troszkę bardziej skomplikowane wyrażenie.
W dalszym ciągu u góry nie jest istotne, co się znajduje. Istotne jest to, co znajduje się na dole, czyli A pierwiastek z B plus minus C pierwiastek z D. Tutaj zapisałem plus minus z tego względu, że może być zarówno plus, no i może być też minus i rozbijemy sobie to na dwie możliwości. Przy czym od razu mówię, że nie w każdym z tych dwóch wyrazów musi pojawić się pierwiastek. Może to być na przykład dwa plus trzy pierwiastki z siedmiu. I też będzie się zgadzało do tego schematu, bo na przykład mogę za b wstawić jedynkę. Wtedy będę miał pierwiastek z jeden, a pierwiastek z jeden to jest jeden i po prostu ten pierwiastek mi się usuwa. Czyli niekoniecznie muszę mieć e, tutaj pierwiastek i tutaj pierwiastek. Mogę mieć pierwiastek tylko w jednym. Mogę mieć w obu, ale niekoniecznie. Grunt, żeby było coś plus minus coś. I żeby przynajmniej jedno z tych cosiów miało pierwiastek. Tak mniej więcej to wygląda. No i jak wygląda, jeżeli będziemy mieć na dole plus? Schemat jest podobny do tego, co mieliśmy wcześniej, bo też przepisujemy ułamek słowo w słowo, dopisujemy znaczek razy, też dopisujemy kreskę ułamkową, tylko tym razem przepisujemy prawie dokładnie to, co było na dole. Jedyna zmiana jest taka, że jak był plus pomiędzy tymi dwoma wyrazami na dole, to dajemy teraz minus. No i można się domyślić, że jeżeli będzie minus na dole, to w tym ułamku, który dopiszemy, będzie plus. Czyli de facto tak naprawdę przepisujemy mianownik z naszego ułamka wyjściowego, tylko zmieniamy w tym wyrażeniu znak, który był na środku. No i dalej schemat jest taki sam, no po prostu mnożymy góra z górą, dół z dołem i patrzymy, co wyjdzie. Przy czym też w pewnych momentach no, trzeba pamiętać o nawiasach. No i na przykład pierwszy ułamek pięć przez dwa plus pierwiastek z trzech. No całkiem proste i przyjemne. I schemat. Przepisujemy ułamek słowo w słowo. Dopisujemy znaczek razy, dopisujemy kreskę ułamkową. No i u góry i na dole piszemy dwa minus pierwiastek z trzech. W naszym wyjściowym ułamku w mianowniku było dwa plus pierwiastek z trzech, no to tutaj będziemy w tym dodatkowym ułamku, przez który mnożymy, wpisywać dwa minus pierwiastek z trzech. No widać, że biorę dokładnie te same liczby, tylko pomiędzy nimi wrzucam inny znak i tyle. Znaczy no, <laughs> może nie tyle, bo jeszcze trzeba to przemnożyć, ale tak naprawdę to jest ta największa trudność, żeby znaleźć ten ułamek, przez jaki ja muszę przemnożyć, żeby tej niewymierności się pozbyć. Bo potem już to jest kwestia mnożenia, liczba razy nawias czy nawias razy nawias, a to już jest umiejętność podstawowa i niestety coś takiego umieć musicie. I nawet jeżeli w szkole podstawowej się tego nie nauczyliście, to teraz już musicie.
I nie ma przebacz. To nie może być tak, że wiecie, przez całą szkołę podstawo- podstawową się grało w Minecrafta i teraz się nic nie umie ze szkoły podstawowej i się myśli, że o, jakoś to będzie. No nie, w szkole średniej, no chyba że jest to zawodówka, to, to nie jest tak łatwo. Niestety już dosyć sporo umiejętności trzeba mieć i takie mnożenie nawiasu przez nawias, czy mnożenie liczby przez nawias, to jest podstawa. No i w każdym razie na dole, czyli w mianowniku mamy wyrażenie dwa plus pierwiastek z trzech razy dwa minus pierwiastek z trzech. Jest to wzór skróconego mnożenia, ja to od razu zrobiłem ze wzoru skróconego mnożenia, ale ci, co tego wzoru skróconego mnożenia nie ogarniają, po prostu sobie pomnożą nawias przez nawias i też im wyjdzie dokładnie to samo. Ja jeszcze bardzo często zostawiam sobie licznik, nie mnożąc go, z tego względu, że a nuż się pojawi na dole taka liczba, przez którą będę mógł skrócić. No tutaj akurat pojawił mi się cztery minus trzy, a cztery minus trzy to jest jeden, więc w sumie nic mi się tutaj nie skróci. Więc od razu mógłbym to pomnożyć pięć razy dwa minus pierwiastek z trzech, no ale zostawiłem z tym do końca. Wyszedł mi ułamek pięć razy dwa minus pierwiastek z trzech przez jeden, przy czym pamiętamy, że jeżeli cokolwiek dzielimy przez jeden, to się i tak nic nie zmienia. Więc zostaje nam ta góra, no a pięć razy dwa minus pierwiastek z trzech to jest po prostu dziesięć minus pięć pierwiastków z trzech. No i tak naprawdę nam ułamek znikł. Zniknął, zaginął na zawsze. Kolejny przykład to same pierwiastki. Pierwiastek z sześciu u góry, a na dole pierwiastek z trzech minus pierwiastek z dwóch. No i znów interesuje nas to, co na dole i schemat. Przepisujemy ułamek słowo w słowo. Dopisujemy znaczek razy, dopisujemy kreskę ułamkową i u góry i na dole przepisujemy praktycznie słowo w słowo nasz wyjściowy mianownik, tylko zmieniamy mu znak. Było pierwiastek z trzech minus pierwiastek z dwóch w mianowniku. No to teraz tutaj będzie pierwiastek z trzech plus pierwiastek z dwóch. No i co? No mnożymy tak jak się mnoży. Góra z górą, dół z dołem. No ja na dole akurat mam wzór skróconego mnożenia, no to korzystam ze wzoru skróconego mnożenia, ale tak jak mówiłem wcześniej, kto nie ogarnia wzoru skróconego mnożenia, no to po prostu e, mnoży każdy z każdym i też mu wyjdzie. No a u góry będziemy mieć pierwiastek z sześciu razy pierwiastek z trzech plus pierwiastek z dwóch, no to zwykłe mnożenie liczby razy nawias i wychodzi pierwiastek z osiemnastu plus pierwiastek z dwunastu, na dole trzy minus dwa. No i pierwiastek z osiemnastu to jest trzy pierwiastki z dwóch, a pierwiastek z dwunastu to dwa pierwiastki z trzech. Stąd mi się to wzięło. No to jeszcze może ze dwa przykłady. No i tutaj kolejny, może już troszkę trudniejszy przykład niż wcześniej. Pierwiastek z pięciu plus dwa przez dwa plus pierwiastek z siedmiu. No i znów pamiętajcie, że interesuje nas to, co jest na dole. I schemat znów dalej taki sam. Cały czas powtarzamy ten sam schemat. Przepisujemy ułamek, dopisujemy znaczek razy, dopisujemy kolejną kreskę ułamkową i przepisujemy nasz wyjściowy mianownik tylko ze zmienionym znakiem. I do tego momentu to jest ta największa trudność, tego trzeba się nauczyć. Jak się tego nauczycie, no to tak naprawdę już Koniec zadania. O ile tylko umiecie mnożyć nawias przez nawias. No i teraz no to, co mamy zrobić, czyli wymnożyć nawias przez nawias. No u góry nie ma żadnego wzoru, więc trzeba mnożyć każdy z każdym. Na dole, tak jak mówiłem, wzór skróconego mnożenia, więc korzystam ze wzoru skróconego mnożenia. I tak jak mówiłem, ci, którzy go nie umieją, no to i tak muszą pomnożyć nawias przez nawias i poredukować wyrazy podobne. No a u góry no wychodzi coś takiego. Co wyszło, to wyszło. Zastanawiamy się jeszcze ewentualnie, czy z którąś tą liczbą u góry można by było coś zrobić. No ale niestety nic nie można z taką liczbą, z żadną z tych liczb zrobić, bo żaden pierwiastek no, nie jest taki, który można by było no, coś z nim zrobić, żeby można było jakąś liczbę przed ten pierwiastek wyciągnąć, sorry. Więc góra nam zostaje taka, jaka jest. Na dole mamy cztery minus siedem, czyli minus trzy. I tutaj jeszcze ewentualnie tego minusa z tej trójki mógłbym wziąć, wyciąć i wstawić przed kreską ułamkową i to by troszkę ładniej wyglądało, no ale to też jest jakieś rozwiązanie. To też jest jakaś odpowiedź i też jest to odpowiedź poprawna. No niektórzy nauczyciele zwracają uwagę na to, żeby nie zostawiać minusów w mianowniku. Ale tylko niektórzy. No i jeszcze jeden przykład, troszkę bardziej skomplikowany, a przynajmniej tak wygląda, <laughs> bo jest strasznie długi. I tak jak mówiłem, w liczniku u góry może być cokolwiek. Nie ma żadnego znaczenia, co tam jest. Tutaj mam pierwiastek z pięciu plus pierwiastek z siedmiu plus pierwiastek z jedenastu. No i akurat żadnego z tych pierwiastków się wyliczyć nie da, no to sorry. Na dole mamy trzy pierwiastki z trzech minus pięć pierwiastków z siedmiu. Czemu nie? Ale w każdym razie no, dalej ten sam schemat. Nieważne, że to jest jakieś strasznie trudne, strasznie skomplikowane. Jedziemy dalej tym samym schematem. Czyli znaczek razy, kolejny ułamek, no i w tym ułamku u góry i na dole przepisujemy mianownik z ułamka wyjściowego, tylko że zamiast minusa dajemy plus pomiędzy nimi, no i, no i mnożymy nawias przez nawias. I nie chce mi się już po kolei tego mnożyć, więc uwierzcie, że w ułamku, w tym liczniku u góry powinno wyjść to trzy pierwiastek z piętnastu plus pięć pierwiastków z trzydziestu pięciu i tak dalej, i tak dalej. Na dole będziemy mieć dziewięć pierwiastków z dziewięciu minus pięć pierwiastków z czterdziestu dziewięciu. Niektórzy mogą w taki sposób też liczyć. Albo w taki sposób korzystać ze wzoru skróconego mnożenia. No ale pamiętajcie, że są pierwiastki, które wyliczyć możemy. I na przykład pierwiastek z dziewięciu, jak i pierwiastek z czterdziestu dziewięciu da się wyliczyć. Więc dziewięć pierwiastków z dziewięciu to jest inaczej dwadzieścia siedem, bo pierwiastek z dziewięciu to jest trzy, no a dziewięć razy trzy to dwadzieścia siedem. Pierwiastek z czterdziestu dziewięciu to siedem, no a pięć razy siedem to trzydzieści pięć, dlatego tam mi wyszło dwadzieścia siedem minus trzydzieści pięć. W liczniku, jakbym sobie popatrzył na wszystkie pierwiastki, jakie są, to jeden jedyny, z którym można cokolwiek zrobić, to pierwiastek z czterdziestu dziewięciu.
I tylko z tym yy, pierwiastkiem coś robię, tylko tam mi się zmieniło pięć pierwiastków z czterdziestu dziewięciu na trzydzieści pięć. No i tyle. Z górą nic nie jestem w stanie zrobić, więc zostawiam tak jak było. A dwadzieścia siedem minus trzydzieści pięć, co było w mianowniku, jestem w stanie wyliczyć, więc liczę, jest to minus osiem. No i tutaj już tego minusa wyrzuciłem przed pierwia-, nie pierwiastek, tylko przed ułamek. No i cała bajka. Dwa schematy. W pierwszym schemacie dopisujemy ułamek, gdzie u góry i na dole jest ten sam pierwiastek, który był w mianowniku, w ułamku wyjściowym, a drugi schemat, no to dopisujemy ułamek, w którym i w liczniku, i w mianowniku jest praktycznie to samo, co było w mianowniku w ułamku wyjściowym, tylko ze zmienionym znakiem. No i cała bajka. Potem tylko trzeba umieć sobie to wszystko wymnożyć, no i tyle. Tak więc no, mam nadzieję, że to komuś w czymś pomoże. A jeżeli nie, no to trzeba będzie poćwiczyć, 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 albo znaleźć jeszcze jakiegoś korepetytora, który będzie to ćwiczył z wami. Bo pamiętajcie, lekcje na YouTubie to lekcje na YouTubie. A znaleźć sobie kogoś, kto będzie siedział przy tobie i ci mówił, co robisz dobrze, a co robisz źle i nad czym masz popracować, no to jest zupełnie inna bajka. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia na następnej lekcji.
Jeżeli spodobała Ci się dzisiejsza lekcja i chciałbyś oglądać więcej materiałów takich jak ten, zmotywuj mnie do dalszej pracy. A nic tak nie motywuje jak duża hawajska albo i dwie. Ale jeżeli nie masz takiej pod ręką, to wiedz, że like i subskrypcja również są w cenie. Na dzisiaj to tyle, trzymaj się ciepło i do zobaczenia na następnej lekcji.